Cześć, witajcie w kolejnym Astroraporcie. Tym razem dzwonię do Was z orbity Jowisza, a w dzisiejszym odcinku zdjęcia wielkiej czerwonej plamy, gwiazda wielkości Saturna, dziwny sygnał z pobliskiego czerwonego karła. Od lipca dwa tysiące szesnastego roku sonda Juno obiega Jowisza, badając jego wnętrze i właściwości oraz dostarczając nam niesamowitych zdjęć powierzchni jego atmosfery. Jowisz okazał się jeszcze bardziej ciekawą planetą, niż się tego spodziewaliśmy. Odkryliśmy między innymi drobne, białe, lodowe chmury, które okazały się być powszechne w górnych warstwach atmosfery tego gazowego giganta. Podobnie jak Saturn ze swoimi pierścieniami, również Jowisz posiada swoją bardzo charakterystyczną cechę. Wielką czerwoną plamę, czyli ogromny antycyklon, który nieustannie od przynajmniej kilkuset lat wieje dwadzieścia dwa stopnie na południe od równika planety. Odkryta została przez brytyjskiego astronoma Roberta Hooke'a w tysiąc sześćset sześćdziesiątym czwartym roku. Antycyklon jest naprawdę olbrzymi. W jego wnętrzu mogłyby zmieścić się dwie takie planety jak Ziemia. Dlatego też możliwe jest zaobserwowanie wielkiej czerwonej plamy za pomocą amatorskich teleskopów. Sonda Juno dziesiątego lipca przeleciała nad wielką czerwoną plamą i wykonała zdjęcia z bliska. Dzięki temu możemy zobaczyć szczegóły tego zjawiska, a naukowcy mogą lepiej poznać naturę tak potężnego antycyklonu. Zresztą zobaczcie sami. Kilka miesięcy temu na Astrofazie pojawił się film o największych znanych nam gwiazdach. Dziś news odwrotny, bo o najmniejszych znanych nam gwiazdach, a właściwie o gwieździe o dość długiej, trudnej do zapamiętania nazwie E B L M J zero pięć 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 kreska pięć siedem A B. Ale zanim o niej, odpowiedzmy na pytanie, co sprawia, że gwiazda w ogóle staje się gwiazdą. Na początku obłok pyłów i gazu zapada się, tworząc protogwiazdę. Zbiera ona coraz więcej masy w postaci głównie wodoru i helu, po czym jeśli zbierze jej odpowiednią ilość, to ciśnienie panujące w jej wnętrzu sprawia, że atomy wodoru zaczynają łączyć się ze sobą w reakcji termonuklearnej. Taki obiekt zaczyna świecić w zakresie światła widzialnego i staje się gwiazdą. Jeśli nie zbierze odpowiedniej ilości materii, to może zostać na przykład brązowym karłem, czyli taką nieudaną, zbyt lekką, aby zostać gwiazdą, kulą gazu. Astronomowie z Uniwersytetu w Cambridge odnaleźli gwiazdę, która stoi praktycznie na granicy i jest nią właśnie wspomniana wyżej mała gwiazda. Co jest w niej niezwykłego? Jej średnica jest mniej więcej równa średnicy Saturna. Mamy więc do czynienia z gwiazdą mniejszą od planety, a biorąc pod uwagę fakt, że w kosmosie występują również planety większe od Jowisza, który jest największą planetą Układu Słonecznego, to takie porównanie robi jeszcze większe wrażenie. Jednak mimo tego, że jej średnica jest niewielka, to już gęstość upakowania materii robi wrażenie. Nasza gwiazda jest bowiem aż osiemdziesiąt pięć razy bardziej masywna od Jowisza, który jak wiemy jest najbardziej masywną planetą Układu Słonecznego. Co więcej, jej gęstość sprawia, że jest jedną z najgęstszych znanych gwiazd nie będących pozostałością po gwieździe, czyli mowa tu o czarnych dziurach, białych karłach czy gwiazdach neutronowych. Gdzie znajduje się omawiana gwiazda? Jest składnikiem oddalonego od nas o około sześćset lat świetlnych systemu podwójnego. Obiega ona większą od siebie gwiazdę, a jej rok trwa jedynie niecałych osiem ziemskich dni. Została wykryta za pomocą obserwatorium WASP służącego do poszukiwania egzoplanet, czyli planet obiegających inne niż Słońce gwiazdy. I zostajemy w temacie gwiazd. Pamiętacie wielki radioteleskop w Arecibo? Ten sam, za pomocą którego wysłano tak zwaną wiadomość Arecibo do potencjalnych kosmitów, a o której wspominałem w ostatnim odcinku Ksenologii, do którego link znajdziecie w opisie filmu. Teraz ten radioteleskop prowadzi nasłuch znanych nam czerwonych karłów. Za jego pomocą badamy między innymi aktywność tych gwiazd, możemy zarejestrować między innymi ich rozbłyski. W trakcie prowadzenia obserwacji astronomowie natrafili na dziwny sygnał pochodzący z pobliskiego czerwonego karła o nazwie ross sto dwadzieścia osiem. Jest to jedna z najbliższych nam gwiazd. Znajduje się około jedenastu lat świetlnych od Słońca i została odkryta w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku przez astronoma Franka Rossa. Jej średnica to około dwadzieścia procent średnicy Słońca, natomiast masa to tylko piętnaście procent masy naszej gwiazdy. Wciąż są to astronomiczne wielkości, ale ross sto dwadzieścia osiem jest stosunkowo niewielką gwiazdą, jakich pełno w galaktyce. Co ciekawe, ross sto dwadzieścia osiem emituje mniej rozbłysków niż typowe gwiazdy jej pokroju. Spośród wszystkich objętych nasłuchem gwiazd, tylko w przypadku tego czerwonego karła, astronomowie wykryli bardzo specyficzny i niespodziewany sygnał. Szerokopasmowe impulsy, które powtarzały się w prawie idealnych, regularnych odstępach czasu. Odebrano je na częstotliwościach od czterech do pięciu gigaherców. Póki co postawiono trzy hipotezy, a właściwie domysły, czym mogły być spowodowane owe impulsy. Niektórzy z naukowców analizujących dane stwierdzili, że radioteleskop mógł zarejestrować specyficzne rozbłyski ross sto dwadzieścia osiem. Kolejni za rozwiązanie tajemnicy podali przechwycenie sygnału z odległej gwiazdy, która będąc za naszym czerwonym karłem wkomponowała się niejako w sygnał z ross sto dwadzieścia osiem. Jeszcze inni zwracają uwagę na to, że mógł to być sygnał odebrany od satelity, który przeleciał przez wycinek nieba nasłuchiwany przez radioteleskop. Póki co jest jeszcze zbyt mało danych, aby móc wysnuć sensowne wnioski. Niektórzy z badaczy wskazują nieśmiało, że sygnał mógł być również wygenerowany przez obcą cywilizację techniczną, ale póki co nie ma żadnych twardych danych, które kazałyby nam tak uważać. Ostatecznie astronomowie uzyskali dodatkowy czas na radioteleskopie, aby skupić się właśnie na ross sto dwadzieścia osiem.
Analiza dodatkowych danych może w najbliższych dniach przynieść odpowiedzi na nurtujące nas w tym temacie pytania. A na koniec przelot nad powierzchnią Plutona, który zafundowała nam sonda New Horizons. Na podstawie zdjęć, które zrobiła sonda, graficy z NASA przygotowali animację, która pokazuje, jak wyglądałaby topografia powierzchni planety karłowatej. W opisie filmu znajdziecie linki do pełnej wersji przelotu zarówno nad Plutonem, jak i nad jego największym księżycem Charonem. A ja się z wami już żegnam i do zobaczenia w kolejnym Astroraporcie. Cześć!